Cześć, tu Jerzy. Przed nami męski punkt jedzenia, czyli spożytkujemy to, co zostało nam ze świąt i przygotujemy się do sylwestra. Naszą foremkę należy wyłożyć boczkiem, czyli mam zakupiony boczek w formie trochę za cienko skrojonej, więc ja sobie złożę na pół, ale zasadniczo wykładamy tym boczusiem naszą foremkę, każdą po kolei, tworząc przemiłe gniazdko dla kolejnej części naszego dania. Okej, ładnie, pięknie. I tak wykładamy całość, aż się ładnie... O, tylko mi boczka zabraknie.
Ktoś kiedyś musi wymyślić boczek w sprayu.
Ty, to byłoby coś. Krok kolejny naszej operacji to znajdujemy w lodówce wszelkie możliwe pozostałości po świętach. O, na przykład takie. O, takie. Jakiś kawałek mięcha. W każdym razie operacja jest taka, że ciapiemy sobie to na drobne plastereczki. Kosteczka, jakkolwiek. I zbieramy tego, ile tylko wlezie, z różnych mięs, szczypiorków, cebulek, co my tam mamy w tej lodówce. O, okej. Do tego jeszcze przyjdzie nam cebulka. O, bingo. I jeszcze mam szczypiorek i seruś. Seruś nawet starkuję. Tym razem na grubej tarce. Dobra, tyle nam starczy. Och. Teraz mam wymieszany farsz naszego dania, więc pora to zaimportować we właściwe miejsce. Czyli tak. Prawie się zmieściło, prawie starczyło. Jeszcze tylko dorzucić. Gotowe. Kolejnym krokiem jest przygotowanie masy jajecznej, którą zalejemy to wszystko pięknie, żeby się ładnie upiekło. Więc biorę jajca, biorę michę. Tu nam spokojnie starczą z jakieś 3 jajeczka, myślę może 4. 3 starczą. Akurat tyle. Ja to oczywiście trzeba to posolić, popieprzyć. Można do tego wsypać jeszcze jakichś innych przypraw, na przykład wegety. Tu wegeta by fajnie pasowała. Bełtamy to, tworząc taką masę do zalania. Dobra, masa gotowa. Teraz trzeba to położyć na równym i zalać.
Dobra, jeszcze 3 jajka. Jak zabrakło, to się dorabia. Mam nóż. Też. Gdzie mój widelec? Kto mi zajumał widelec? O. Dobrze. A.
Jakie ładne serduszko ci wyszło.
Aj tam serduszko, poczekaj, trzeba przelać. Będzie dobrze. Piekarnik pakujemy na 180-200 stopni. Trzymamy to jakieś 5 do 10 minut, zależy od waszego piekarnika. Chodzi o to, żeby się ścięło ładnie z wierzchu, serek się ładnie upiekł i to jest tyle. Po prostu pilnujemy, to nie jest czas, tylko trzeba przypilnować to. O kurwa, jakie gorące! Jest, jest, jest! Gotowe! Nóż. Teraz należy wyjąć nóż. O. Chodź, jajeczko. Dwa. Ach. Ta da da. Babeczka numer 1 gotowa, można ją zjeść. I tak wszystkie po kolei. To ja zapraszam pod jaja, pod piwko, pod wódeczkę. O, właśnie. Jak ktoś lubi, to może z keczupem. Tyle. Wszystko gotowe. Smacznego. <laughs> Szczęśliwego nowego roku. <laughs>
Pod jaja.
Pod jaja.